Cześć, z tej strony Konrad ZRT. Witam Was w drugim odcinku z latania w RFS-ie. Dzisiaj lecimy z Manchesteru do Doncaster. Jeżeli chcecie, to możecie zostawić łapkę w górę. Ja mam tutaj włączone wybuchy, ale nie chcę tego. Jeżeli byście chcieli, no to możecie, to piszcie, czy chcecie z wybuchami, z felami. Nie wiem, jak to nazwać, dobra, trudno. Przed startem najlepiej sprawdzić checklisty, czyli before takeoff, czyli no to bierzemy lights, strobe lights, checked, takeoff flaps 1 albo 2, no to flaps dwójka, checked, flight control. Nie wiem, gdzie to się sprawdza. Dobra. Cabin lights on. Landing lights check. Dobra. Możemy tak naprawdę startować. Jezu. Jaki biorę? Dobra, wezmę, wyłączę checklisty. No i startujemy. Dziękuję Wam za odbiór pozytywny tamtego filmika. Włączyłem tam komentarze, bo były zablokowane. Możecie teraz tam pisać. Będą ogólnie komentarze włączone. Rotate. Wczoraj mi pomógł w montażu Progracz 319. O kurde. Wpadajcie na jego kanał. O kurde. Psuje się, psuje się coś, psuje się coś. Spolujemy. Dobra, opanuję, opanuję, opanuję. Dobra, udało się, udało się. Wezmę autopilota, włączę. Dobra, udało się. Włączamy podwozie. Tak. Ryanairem sobie dzisiaj lecimy. Tak samo jak wczoraj.
I tak. Pewnie jeszcze będą z tej serii 2-3 filmiki. Jeszcze parę filmików w ogóle nie będzie z tej serii. Jeżeli byście chcieli jakąś inną serię, to piszcie. Może jeszcze założę drugi kanał o historiach. Nie no, żartuję. A może o jakichś innych rzeczach kanał główny. Ten będzie jakiś o samolotach. O innych grach samolotowych. Budget Flight Simulator. <laughs> Dobra. Piszcie, czy wam się ta seria podoba. Dobra. Myślę, że już możemy dać na jedynkę flapsy, klapy. Wczoraj mi lądowanie nie wyszło. Dzisiaj wam pokażę już tak na serio, jak wylądować, bo tam za szybka prędkość była i za późno dotknąłem ziemi, ale pokażę wam dzisiaj tak już naprawdę dobrze, jak to się robi. I teraz tak. Wejdziemy sobie do kabiny Kurde, nie idzie. Dobra. To jest dobrze. Speed. Tutaj jest autopilot ogólnie. Tutaj jest. Inne rzeczy. No to tak. Jeszcze zostało nam 17 minut lotu. Sobie możemy pogadać. Na pewno będzie jakaś inna seria z na przykład kariery. Na przykład z jakiejś kariery, na przykład jakiejś linii lotniczej, żeby będziemy na początku z nieprofesjonalnymi pilotami, tylko po prostu latali tak jak na karierze. I w karierze, no. Dobra, tutaj latamy sobie, latamy.
I tak, jeżeli macie jakąś propozycję na serię, no to piszcie w komentarzach. Ja spróbuję ją zrobić. Do końca tych wakacji na pewno zrobię taką serię. Ja włączę już, że... O kurde, zapomniałem. Dobra. Jeżeli podoba wam się ta seria, to po prostu napiszcie w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. 10 łapek w górę i lecimy od razu z następnym odcinkiem. Piszcie mi może w jakąś inną grę na telefonie o samolotach zagramy. Na pewno mam parę gier, które na pewno zagram. Ale to w innym czasie po prostu. A. Dobra, ja muszę coś zrobić. Okay. Bo się tutaj jakiś panel zrobił na górze. Denerwuje mnie zawsze, jak gram. Pod koniec serii, w ostatnim odcinku serii na pewno możecie... Przedostatnim będziemy lecieć do Warszawy i z Warszawy wtedy do Gdańska. Na pewno będzie taki lot. Ale jaki będzie na przykład jutro albo pojutrze, tego nie wiadomo. Znaczy ja wiem, wy nie wiecie. Dowiecie się, jak powstanie ten odcinek. No to jeszcze zwiększymy wysokość, bo jeszcze zostało tam chwila. 12 minut do końca lotu. Piękny Ryanair.
No to tak. Znajdujemy się na 3000 stóp. 6300, 400 stóp. Teraz będziemy podchodzić do lądowania. No, zaraz, no za 10 minut, ale to już będzie, chyba się rozpoczyna zniżanie. Tak, już powoli będzie zniżane. Zniżanie się. No to dobra. Wchodzimy do pilota. Włączę już, że można odpiąć pasy. I teraz no to definicja. Tu są parking brake'i. Tu park brake, ok. Ja już rozpoczynam zniżanie do. Zaraz będziemy lądować. Nie mogę zapamiętać. Doncaster. No to tak. 5500 stóp. 10 minut lotu. Następne loty będą już takie pewnie dłuższe, mi się wydaje. Bo zobaczymy, ale na pewno będzie jeden godzinny lot. Na pewno. To mogę wam obiecać. Tak szczerze, mogę wam obiecać, że będzie jakiś godzinny lot. Tak, w sumie zobaczymy, jak się ten przyjmie tak naprawdę. Jak się ten przyjmie dobrze, no to zrobimy jakiś dłuższy, godzinny lot. A później to montować to będzie problem. Ale dobra. Progres sobie. Przemontuję tam też. Gdzie też przemontuję. W dwójkę przemontujemy i będzie dobrze. Nie liczcie, że wtedy od razu będzie ten filmik, bo to jeszcze trzeba nagrać, co nie, jeszcze trzeba oczywiście Jeszcze trzeba montować, nie? Dobra, 3500 stóp to mało. Trochę wam przyciąłem, jakby wyłączyłem na chwilę, zastopowałem nagrywanie, żeby was nie przynudzać. Tak. Proszę, Ryanair, nie pozywaj mnie o nic, ani inna linia lotnicza, która się znajdzie w tej grze. Proszę. Jestem jeszcze małym twórcą, nie mam tak dużo pieniędzy, żeby z wami współpracę nawiązywać. O, nie chcę dostać od was pozwu, tak? Proszę. Następny filmik to będzie pewnie jakaś inna linia. Albo będę brał jakieś fejkowe i żeby nie dostać pozwu. O, nie wiem. Spróbuję napisać do Ryanaira, czy mogę wykorzystywać ich linie lotnicze do nagrywania. Mam nadzieję, że tak. Dobra. Zostało nam chwilę. Jesteśmy... Nie no, żartuję oczywiście. Ha, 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 ale to było śmieszne, nie? Dobra, 4 minuty lotu. Już będę podchodził do lądowania. Już w sumie tak podchodzę, ale... Dobra, APP. Jezu, czemu ja włączyłem? Jaki łeb? Co? Nie mogę odpalić autopilota. Aha, dobra, muszę włączyć podwozie. Dobra, dobra, jest dobrze. Dobra, wyłączam autopilota i już ląduję własnoręcznie. Będę podchodził, nie? Przyjemnie się nagrywa takie filmiki. Nie wiem, prawdopodobnie we wrześniu jakoś do roku szkolnego nie będzie dużo nagrywek, bo trzeba się uczyć, nie? Ale nie wiem, zobaczę. Zobaczymy, widzowie, nie? Jak się wam kanał spodoba, jak się filmiki spodobają. Zobaczymy. Ale też nauczyciele, czy będą ostrzy, czy nie. Dobra.
No to zostało nam na pewno 2 minuty lotu. Zalądujemy to. Teraz trochę przyspieszę, żeby było smooth landing, nie? Tak delikatnie przyspieszyć, nie? Bo to jak się tak wolniutko leci, nie, i się dotyka, to nie wychodzi to dobrze. Przynajmniej w tej grze. Nie chcę was wprowadzać w błąd, zobaczymy. Ale takie 160 węzłów to lecieć trzeba jakby. Tak, tak się dobrze robi. O, i teraz jest 160, to już trochę za dużo. Zniżam. Hamulce aerodynamiczne włączamy na uzbrojone, czyli na armed. Żeby było bardziej lepiej to widać, kurde, troszkę za wolno lecę. Przyspieszę trochę i wyląduję. Dobra, muszę trochę polecieć. Nie wiem, 130 węzłów, dobra, trudno. Przynajmniej to trudno, to nie będzie butter. Dobra. Jezu, no i znowu tak robię. Sorry widzowie, ale dosyć długo w to nie grałem. Dobra, nie było to jakoś dobre lądowanie. Można włączyć już spoilersy. Na 0. No to ja wam, widzowie, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Przypominam, 10 łapek w górę, to od razu następny odcinek z następnego tego odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Elo.